H T T P dwukropek ukośnik ukośnik w kropka polishgeographic kropka p l ukośnik wycieczki znak podkreślenia w znak podkreślenia weekend ukośnik piramidy znak podkreślenia z znak podkreślenia epoki znak podkreślenia brazu myślnik jeden zero kropka H T M L. Tutaj tylko zdjęcia tych ważnych kurhanów, których pochodzenie od kultury trzcinieckiej jest oczywiste. Była to naszym zdaniem kultura wenetyjska skołotoweńska, czyli inaczej sokoło-wenecka, a więc sołowiańska, scytowenetyjska. Czarne karo. Kromlechy w Polsce. Z Wikipedii. Fragment kamiennego kręgu w Grzybnicy. Kamienny krąg w Odrach. W Polsce spotyka się kręgi pochodzące z okresu rzymskiego, o nieco odmiennej konstrukcji. Przykłady takich kręgów znajdują się między innymi w Grzybnicy K. Koszalina oraz w Leśnie, Węsiorach i Odrach na pograniczu województwo pomorskiego i kujawsko-pomorskiego. Jednak niestaranność położenia kamieni może oznaczać, iż nie były używane jako instrumenty astronomiczne. Ułożenie głazów łączyło się raczej z symboliką niż funkcjonalnością. Największe znajdują się w okolicach wsi Odry, gmina Czersk, powiat chojnicki. Zlokalizowane są nad rzeką Wdą i objęte ochroną w rezerwacie archeologiczno-przyrodniczym Kręgi Kamienne. Dość powszechnym jest pogląd o skandynawskim pochodzeniu tych konstrukcji. Te znane z Pomorza powstały prawdopodobnie w ciągu I W N E w wyniku ekspansji germańskiego plemienia Gotów, nieprawda C B. Goci przebywali na terenie Pomorza, ściślej na Pojezierzu Kaszubskim, do początku trzeciego wieku. Wtedy porzucili cmentarzyska z kręgami kamiennymi i ruszyli pod wodzą jednego z władców, królów Filimera, Wielimiera lub Wielimierza, syna Gadariga, syna Gontaryka lub Godoryka, w kierunku południowo-wschodnim do legendarnej krainy Oium, W G Jordansa, gockiego dziejopisarza z szóstego wieku. Początkowo kręgi były miejscem spotkań poszczególnych rodów użytkujących cmentarzysko. Tam też mogły zapadać najważniejsze decyzje dotyczące całej grupy. Później, to jest od przełomu drugiego i trzeciego wieku, zaczęto w obrębie kręgów także chować zmarłych. Jak trudno się pozbyć tych niemieckich kłamstw cierpliwie budowanych przez hitlerowską propagandę nazistów C B. Kręgi kamienne w Odrach. Wewnątrz ogrodzenia pośród rzadkiego sosnowego lasu znajduje się dziesięciu całych i fragmenty kręgów kamiennych, z których najmniejszy ma średnicę piętnaście metrów, a największy trzydzieści trzy metrów. Na obwodnicy kręgów ustawione są kamienie wystające od dwudziestu do siedemdziesięciu centymetrów ponad powierzchnię ziemi. Liczba ich waha się od szesnastu do dwudziestu dziewięciu sztuk w jednym kręgu. W środku kręgu ustawiony jest jeden, a rzadko dwa kamienie. Prócz kręgów na terenie rezerwatu znajduje się około trzydziestu kurhanów, o średnicy od ośmiu do dwunastu metrów. Jak powstały te regularne układy kamieni w oddalonym od ludzkich osiedli zakątku? Kto dźwigał i ustawiał te wielkie głazy i jakiemu celowi miało służyć to dzieło?
Kręgi kamienne dają dowód pierwotnej kultury zamierzchłych czasów i stanowią ciekawy przedmiot badań archeologicznych, przyrodniczych, głównie lichenologicznych, archeoastronomicznych. Od dawna teren ten znajdował się w centrum uwagi wielu badaczy, naukowców i amatorów. Tajemniczymi kręgami i kurhanami zaczęto interesować się kilkadziesiąt lat temu. Pierwsze badania były prowadzone w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Pierwszymi badaczami byli Willem Stryjkowski i Abraham Lissauer. Zniszczyli oni wiele J M grobowych, poprzesuwali i przesunęli niektóre kamienie. Pomiarów topograficznych terenu dokonał w tysiąc dziewięćset piętnastym roku mierniczy z Poznania Paul Steffen. Jako mierniczy najbardziej interesował się rozmieszczeniem kamieni i kręgów. Według niego można wysunąć tezę, że kręgi kamienne były swego rodzaju zegarami prehistorycznymi. Pierwszym Polakiem archeologiem, który zainteresował się tym terenem, był profesor Józef Kostrzewski, odkrywca Biskupina. Uznał on, że teren ten jest cmentarzyskiem z I dwa W N E, a kręgi i kurhany grobami. W czasie prac archeologicznych przebadał trzy kurhany i jeden krąg całkowicie. W kurhanach znalazł złoty wisiorek, paciorki szklane, spinki, sprzączkę brązową, resztki tkanin, ułamki glinianych naczyń z okresu rzymskiego. Czarne Karo. Brąchnówko. Brąchnówko, cmentarzysko, jest cmentarzyskiem Gotów i Gepidów z I trzy wieku. Na cmentarzysku były kręgi kamienne i inne konstrukcje kamienne. Wydobyte jednak z ziemi zabytki należą w lwiej części do ludności kultury pomorskiej. Bardzo trudno zlokalizować miejsce, gdzie kiedyś było cmentarzysko. Mówią o tym dzisiaj sporządzone kiedyś przez archeologa plany. Historia kontaktów ze Skandynawią. Kontakty ludności ze Skandynawii z ludnością zamieszkującą wówczas Pomorze, ludność kultury łużyckiej, sięgają czasów wczesnych, bo około tysiąc trzysta rok P N E. W zasadzie jedynym ograniczeniem kontaktów była zdolność pokonania morza. Ludność kultury łużyckiej opuściła swoje ufortyfikowane grody już w cztery W P N E. Goci i Gepidzi natomiast znaleźli się na Pomorzu, przybywając z obszaru dzisiejszej południowej Szwecji w I W N E tworzyli z tubylczą ludnością, o czym najlepiej świadczy cmentarzysko w Brąchnówku z ludnością kultury pomorskiej, swoistą kulturę zwaną kulturą wielbarską. Gocki kronikarz, Jordens, jednak nieco inaczej opisał lądowanie Gotów, nie starczyło mu wyobraźni i nie przewidział tak rozległego miejsca. Brąchnówko miejsce, gdzie kiedyś były kurhany. Tu dla odmiany trochę prawdy tworzyli kulturę mieszaną, jeśli Słowianie, Wenetowie, pozwolili im się ze sobą zmieszać i Wenetowie, Słowianie, stawali się ich królami jak Wielimir czy też Wielimierz. C B. Czarne Karo. Poleski Park Narodowy. Jednym z najciekawszych obiektów historycznych P P N jest kopiec znajdujący się na trasie szlaku turystycznego Nałęcz. Niezwykła była też historia Poznania.
tego obiektu. Od lat miejscowa ludność niewielkie wzniesienie w lesie nazywała szwedzką mogiłą, nikt nie potrafił jednak wytłumaczyć pochodzenia kopca, jak i samej nazwy. Kiedy przy lisiej norze wykopanej w kopcu znaleziono fragment ludzkiej kości, zawiadomiono służby archeologiczne. W trakcie prowadzenia badań na podstawie wydobytych narzędzi i ozdób stwierdzono, że obiekt jest kurhanem z epoki trzcinnickiej pochodzącym sprzed około trzy tysiące pięćset lat. Znacznie później, w siedemnastym wieku miejsce to służyło jako unicki cmentarz grzebalny. Skojarzenie okresu funkcjonowania cmentarza z czasem wojen szwedzkich było przyczyną ostatniej nazwy zwyczajowej kurhanu. Kurhan we wsi Sitaniec, gmina Zamość. Bardzo interesująca pod względem turystycznym jest północna część gminy Zamość. Kilka kilometrów od Zamościa, niedaleko wsi Sitaniec stoi okrągły kopiec czy raczej kurhan, zwany przez miejscową ludność Łysą Górą. Kurhany w gminie Czarnocin. Najstarsza osobliwością Czarnocina jest tajemniczy kopiec kurhan. Miejscowa legenda głosi, iż kopiec, kościół i nieistniejący już pałac zbudowały trzy siostry. Faktem jest, że wszystkie te budowle powstały w różnym czasie. Dwór i kopiec. Przekazywana w Czarnocinie legenda mówi o trzech siostrach, jedna miała wybudować pałac, druga wyniosły kopiec, a trzecia kościół. Pałacu we wsi już nie ma. Drewniany dwór, który Moszkowscy w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku sprzedali Slaskim, został rozebrany ponad dwadzieścia pięć lat temu. Zachowało się tylko część drzew z dworskiego parku, w cieniu których stoi obecnie budynek urzędu gminy. Kopiec znajduje się po drugiej stronie drogi. Ma kształt ściętego stożka i kilkanaście metrów wysokości. Na szczycie, na który prowadzą prowizoryczne schodki, stoi barokowa rzeźba święta Jana Nepomucena z tysiąc siedemset sześćdziesiątego pierwszego roku. Wokół niej i na zboczach rośnie bujna trawa oraz akacje. To prawdopodobnie kurhan prasłowiański. Przez mieszkańców był jednak nazywany Górką Luterską, a w opracowaniach historycznych można przeczytać o domniemanym grobowcu ariańskim. Nareszcie jest, a już myślałem, że nie znajdę. Rzeczywiście zdjęcie, które tu było poprzednio, to nie Czarnocin koło Kazimierzy Wielkiej, ale teraz jest jak trzeba. Kurhan w Wożuczynie. Pawłów Lubelskie. Uczniowie naszych szkół postanowili adoptować kurhan wczesnośredniowieczny o lokalnej nazwie Szwedzka Mogiła z założonym na nim cmentarzem z okresu I wojny światowej kryjącym szczątki żołnierzy austriackich, niemieckich i Rosyjskich, tysiąc dziewięćset piętnasty rok. Kurhany Grodzisko Runowo powiat słupski. U stóp grodu położone są kurhany z pochówkami osobistości wspólnoty plemiennej. Szczególną precyzją wykonania charakteryzuje się grupa trzech kurhanów o regularnym, okrągłym kształcie z kamiennymi płaszczami i dukolnymi rowkami. Gmina Skalbmierz, obszar Niecki Nidziańskiej. Przeszłość Skalbmierza jest bogata i pełna historycznych ciekawostek. Badania archeologiczne potwierdzają obecność najstarszych osad człowieka w najbliższych okolicach i datują je nawet na około czterotysięcznego roku lat przed Chrystusem. Kurhany w Bierówce, gmina Jasło. Kurhany Zaborski Park Krajobrazowy. Kurhany w gminie Zamość, rezerwat w Hubale. Kurhany w Czekanowie, województwo mazowieckie. Cmentarzysko jest położone jeden i pięć dziesiątych kilometra na południowy wschód od współczesnych zabudowań wiejskich, Ryc jeden, lokalizacja zespołu osadniczego w Czekanowie ma mapie topograficznej, odkrył i częściowo przebadał Kazimierz Stołychwo w tysiąc dziewięćset czternastym roku. Składa się ono z ośmiu kurhanów ułożonych szeregowo. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku pracami wykopaliskowymi obrzęto dwa kurhany numer, od sześciu do siedmiu nasypy tych kopców zachowały się do wysokości zero przecinek trzy zero cztery centymetra mierząc od współczesnej powierzchni ziemi. Pierwotnie kurhan numer sześć miał kolistą podstawę o średnicy jedenaście metrów, a kopiec numer siedem czworokątną o wymiarach sześć i pięć dziesiątych na siedem i pięć dziesiątych metra. Wysokość nasypów obu kopców była zbliżona i nie przekraczała jeden i osiem dziesiątych metra. Usypane one były z czystego piasku, a pod ich nasypami znajdowała się warstwa ciałopalenia zalegająca na wtórnym złożu. Do podstawy kopców przylegały rowy przykurhanowe. Kurhany w Średniej Kańczuga. Cmentarzysko w Borkowie, gmina Malechowo. Cmentarzysko stanowi atrakcję gminy Malechowo, z powodzeniem zagospodarowaną przez Stowarzyszenie Mała Ojczyzna z Borkowa. Drogowskazy do megalitu widoczne są w czterech miejscach na trasie Szczenin-Gdynia, dojazd jest dobrze oznakowany. Stowarzyszenie eksploatuje tematykę archeologiczną, tworząc modele i nawiązania do dawnych obiektów, grobowców, kurhanów, pieców, szałasów i organizując festyny archeologiczne. Ciekawostką jest mapa świata ułożona z kamieni, do oglądania której wybudowano specjalną platformę. Inicjatywa mieszkańców małej miejscowości położonej w głębi popegeerowskich obszarów zasługuje na uznanie i poparcie. Można jedynie mieć zastrzeżenia do jakości prezentowanej informacji, wyeksponowane są jedynie dwa spośród czterech grobowców megalitycznych i żaden spośród co najmniej cztery kurhanów, treść wystawionych tablic jest nieścisła i myląca. Informacje podane poniżej uzyskałem od Krzysztofa Gorczycy, pracownika Muzeum Okręgowego w Koninie, autora pracy Obrządek pogrzebowy ludności kultury pucharów lejkowatych na Pomorzu. Stan bieżący podaję na podstawie własnej obserwacji.
W wyniku rozpoznanego archeologicznie terenu, w obrębie wsi Borkowo zlokalizowano trzydzieści dwa stanowiska, z czego połowa przypada na znaleziska z neolitu i tyleż samo na osadnictwo wczesnośredniowieczne, X jedenasty wiek, i średniowieczne, czternasty piętnasty wiek, to ostatnie zarejestrowano zwłaszcza w obrębie starej zabudowy wsi. W kilku miejscach rozpoznano ludność łużycko-pomorską. Zanim więc osiedlili się tutaj Słowianie, którzy być może zaznaczyli swój ślad w nazwie wsi Borkowo, Lasku Sosnowego Borek, Wzgórza Podtak, strumienia Bigalla. Teren ten najpierw zamieszkiwała ludność, która pozostawiła po sobie, ocalałe na szczęście do dzisiaj, okazałe pomniki kamienne. Na miejscu cmentarzyska rozpoznać można nieregularny prostokąt z rzędami kamieni, na których stropie znajdują się cztery potężne głazy, każdy z nich o długości dwóch metrów i szerokości jeden metr głazy, są świadkiem epoki kamienia. Jest to wielki grób olbrzymów, grób megalityczny. Cmentarzysko znajduje się w lesie mieszanym położonym około pięć dziesiątych kilometra na wschód od wsi Borkowo. Jest to cmentarzysko megalityczne z całą pewnością z młodszej epoki kamienia. Rozciąga się ono wzdłuż wysokiej, stromej krawędzi wysoczyzny, pomiędzy drogą leśną a podmokłą doliną bezimiennej rzeczki. Budownictwo megalityczne. Wielkie kamienie w budownictwie sepulkralnym występowały i występują w różnych kulturach świata, nie wszędzie chodzi o megalityzm. Archeolog Ignacy Skrzypek mówi, że przez megalityzm należy rozumieć międzyplemienny i międzykulturowy styl architektoniczny, będący wyrazem kultu przodków, przejawiający się w określonych monumentalnych, prostych i surowych budowlach, głównie